Szkoła Podstawowa nr 3 została nominowana przez Szkołę Podstawową w Krojczynie oraz Urząd Miejski w Lipnie do Gaszyn Challenge. Oczywiście szkoła numer 3 zebrała się i za chwilę weźmie udział w tym przedsięwzięciu, cudownym przedsięwzięciu. Zebraliśmy już pieniądze na rzecz Zosi z Fundacji Się Pomaga. A chcielibyśmy nominować zespół Zakład Przetwórstwa Daftona, a ja jako kibic Lecha Poznań, kibiców Legii Warszawa, których jest w Lipnie kilkunastu. Czyli zaczynamy. Kto może pompki robi, kto może przysiady. Ja liczę. Zaczynamy. Raz. Do góry. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. 7. 8. 9. 10. I jeszcze jedno, 11. Dziękujemy bardzo. Także dziękujemy za nominację. Pozdrawiamy.